Wiesz, czemu ciastko jest jak krokodyl?
A?
Masz, Mitrix, szczęście, że ja mam dobry humor, nie?
Nie, nie wiem.
Bo ciastko ma małe rączki do pracy, a wielką mordę, po co te pieniądze?
<laughs>
<laughs> O, to było dobre.
Panowie, ja was ostrzegam, nienawidzę nowego nuka, gram na nim beznadziejnie.
Let's go. Dobra, jedziemy. Stormunowa taktyka to musi nie wyjść.
Ja wam pokażę, jak się strzela.
Dobra.
Jak Stormunowa taktyka to musi nie wyjść.
Jak przez kurnik.
<laughs>
Dobra.
<laughs>
Jak ty na YouTubie, nie?
No tak.
Na dół, na dół.
Ale paki nie macie.
Gdzie jest paka?
Mi słów, ja w krainie snów znów stoję jak słup, wyglądam jak trup, czuję się jak król, zadzwonię do dół, druga w nocy już nie odbiera znów.
Czemu wy na dół poszliście?
20 HP, pomocy, plecy!
<laughs>
Bo na dół zbiegacie.
Ale wali chłopaki.
Drzwi wyszedł jeden.
Ale leci.
Ale mam movement w ogóle, dawno nie grałem.
Kurnik.
That's right.
No niestety.
Nice try, nice try.
Dla mnie do swoich się liczy.
Eee!
Blisko jest.
Kto mnie blokuje, ty?
Mikiu, ja robię jak coś.
Kto mnie blokuje?
Ja robię jak coś patostronę, kurwa.
Stormon! Nie, to ty mnie zablokowałeś teraz.
Jak?
Za czerwoną jest, za czerwoną jest.
Ty mnie zablokowałeś? Jak mogłem ich zablokować, jak ja pierwszy szedłem?
Płyta w klanie.
Dobrze, dobrze. Sami się...
Kurwa, zajebali mi go. To za lamo.
Psychę siada.
Minus 25.
Do budówka będzie jeszcze
Gdzie on biegnie, kurwa? On do głowy biegnie.
Easy clutch, Maciuś.
Właśnie nie, on nie biegnie od rampy, ty. A ty, oni dołem jeszcze biegają. Co jest? I tamtej biegnie. Oni myślą, że na dole jest to wszystko.
<laughs>
Nie. On defuje 100%. No, nice.
Nice!
Nice, nie zdąży chyba.
Madefa.
Nie szkodzi.
<laughs> Essa, dobrze, dobrze to zrobiłeś.
Dobrze poszło.
Drzwi.
Jest drugi.
Jeszcze jeden chyba.
Zestrałem się.
Dwóch tu jest chyba jeszcze.
Jeden na lewo jest totalnie.
Jeden dojechał, ma kałacha po mnie jeden. Las jest u nas wrócił.
O góra!
Cicho,
Ma
Jeszcze jeden po
gdzie?
kałacha.
lewej, po lewej, po lewej jeszcze jeden.
Tak.
Gdzie jest?
Nie, cofnął. Chyba do wentów poszedł.
To
Na dole może być.
Dobra, 3 na jednego, on ma kałacha, panowie, jak
do wentów, do wentów.
Okej, sorry.
coś.
A ciastka jak zwykle w formie, nie? 0,3.
No, standardzik.
Ale chłopaki spokojnie będzie się wtedy polepszał.
Masz, Maciej, skauta.
Będzie 0,4, 0,5.
<laughs> Oj, oj, oj.
Dobra.
Krzysiek, nie daj mi się tak obrażać.
Utkaj tam. 0 punktów masz, gościu.
Dlatego na pierwszym.
<laughs>
Ciastko leci na Bonda, na agenta.
Nie, to zrobiłem cię.
Ty, kto to Pongowskiego rzucił?
I ja.
<laughs> I ja, jeszcze jakiś szczęśliwy.
O! To wsiadło. Dobra, biegnę, biegnę, na koszy.
Las będzie chyba na A na górze, mi się wydaje.
Nie, jest na dole, na dole.
Ja bym na poszedł. Na poszedł.
Tak jest.
Zmieniam broń jak debil, jest w korytarzach pod B.
Double drzwi.
Tak.
Minus 81. Na strzała masz go.
No i ładne.
Nice.
Do budówki jeden.
Jakiego kurwa widziałem wcześniej?
Tak, widzę.
Dobra, kurwa.
Sprawdź róg za sobą, Maciuś.
Kaskader.
A nieważne, dobra.
Jeden do budówka jeszcze.
To strzela. Dobra. Pójść na bezmontować?
I drzwi. Do budówka i drzwi, obaj jestem na górze. Idź na dół.
Kurnik drzwi.
Jak to Konrad ugrasz, to dam ci 2 złote.
Mogą ci wetem zjechać że szybko.
<laughs>
Nice!
Co? Sormu życiówkę kręci, życiówka typowa.
Ty tam zamknij się z dołu tabeli. 1-6 jeszcze pyskuje.
To nie będzie łatwy mecz.
Oj nie!
Ja wiem, kurde. Ten Magic to kieruje, kurde.
Ale że my po Tero też wygrywamy, to też dobrze.
Słuchaj, na pewno ciastko do tego ręki nie przyłożył, że my potem tero wygrywamy.
Znaczy Konrad to zawsze był. Ty Konrad zawsze byłeś dobrym graczem, więc wiesz.
Bo to
Ja jestem na...
Jedynki.
nasz zajął double już. Po głowie jest, po głowie jest. Minus 60.
Jeszcze jeden chyba tam jest storm.
Padł.
Leży.
Jeszcze jeden. Obity.
Jeszcze jeden małe, małe drzwi jeszcze jeden.
Połowę ma.
Wiecie, że ogólnie nam defują pakę.
Defują, ta. Połowę ma, połowę ma.
No nie zdążyłem, bo rotowałem dopiero z tego,
Brawo, ciastko.
Masz downa.
z dużych drzwi.
To wszyscy rampa, chodźcie. Nie spodziewałem się tego za...
O, pak, pak.
Na
Plecy już, plecy od Feniksa.
Dobra.
outside plecy.
Go, go, go.
Nice.
To jest taktyka. O kurwa, jak wpadają.
Pa, obity.
O kurwa ma.
No co jest ty?
Zero ma, zero ma.
<laughs>
Maciuś, lewa słyszałeś chyba. Krok.
Uważaj, uważaj, tam też spaliłem.
<laughs> Ale Pągowskiego odpytują z tymi granatami.
Maciuś, słyszałeś go.
No właśnie wiem.
Nice.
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 W drzwiach jest.
Love.
Leży.
Jeszcze ostatnio był Feniks chyba, nie?
Był. Wcześniej, ale teraz nie wiadomo gdzie jest.
Gdzie jest?
Na rampie.
Minus 50. Na rampę. Tam na ile jakiegoś. No, na radio.
Jest na blisko.
Do prawej. Droduję do prawej.
Nie, aż tak blisko.
Masz mołotowo jeszcze. Ten nakacz ładny, nie? Takie naklejeczki fajne ma. Złote.
Ładny, ładny.
Złote, a skromne.
A!
Nie!
Ej, do budówka,
O Jezu, co ja
Budówka.
do budówka, do budówka.
zrobiłem? Minus 98, trafiłem go w głowę.
Ja! S!
Co ty strzelasz? Ty?
Tej wsiusz obok wenta jeden.
Patrz, jak to ugrywam teraz.
Wszyscy baczą. Nie wiem, czy masz tlamo, żeby to ugrać.
Patrz, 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 co się dzieje.
Gramy Ekow w następnej?
Nie, bo wygrywamy teraz ten mecz, patrz.
Kurnik chyba ci idzie.
Patrz, patrz, co się dzieje, ja go na łeb robię.
Zabiję go na 100% ten ziomek, nie?
Pa, teraz ty go zachodzisz. Jezu, zwątpiłem.
Widzisz to?
Zwątpiłem.
A ty wy mi też mówicie, że jestem słabym graczem, jak ja ich na łeb tutaj robię, ty.
Nie słyszę się tam z dołu tabeli.
Dobra.
Wiesz, czemu ciasko jest jak krokodyl?
A?
Masz, Mitrix, szczęście, że ja mam dobry humor, nie?
Nie, nie wiem.
Bo ciasko ma małe rączki do pracy, a wielką mordę po co te pieniądze.
<laughs> O, to było dobre. Muszę jednego fraga zdobyć i nikogo.
Nie no!
Kurwa, to było.
Storm, spierdalaj z tymi swoimi tymi punktami.
Zróbmy to, zróbmy to, zróbmy to!
Co to jest za abordaż na streamera, ty?
Content.
Co?
Zróbmy to, jestem za.
+1 tak zwany kliknąłem.
Enigma, przekonaj mnie, żebym cię nie wyrzucił z gry.
Słuchaj, następne świadczenie wysyłam pierwszy.
Oj, chyba jakieś mrówki będą.
<laughs> Nie, no nie no!
To teraz ty mnie przekonaj.
Dawaj F1 szybko, i tak jest
O.
O!
Chodźcie B, A.
Jeszcze jeden. 80 minut. Rampa jak chcesz. Nice.
Impact na rampie.
GG.
Prosto, prosto.
Dobrze poszło.
Ja bym chciał posłuchać karaoke w wykonaniu ciastka.
Karaoke jednocześnie tańcząc Just Dance.
Nie doczekasz się.
Z nieuczesaną. Co ty na to, ciastko? <laughs> Chcesz kontakt?
Kręci wokół się streamerem?
Enigma, ty.
<laughs>
Ogarnij się, dobra?
No bo właśnie powiedział, że ci ogarnie.
Ja już nie chcę mówić, co ostatnio miałeś k***ne po spotkaniu.
Just Dance Tyrese. Moment, w którym ja zatańczę Just Dance'a na jakimkolwiek streamie, to będzie moment, w którym ja powinienem zakończyć już jakąkolwiek działalność internetową. Swoją drogą, tak, informacja też dla ludzi na czacie, bo też widzę, że się zdarzają agenci, co wklejają jedną dużą wiadomość parę razy. Ja ją widzę, ale jeżeli mi się nie chce jej czytać za pierwszym razem, to myślisz, że za trzecim nagle zmienię nastawienie? Że są jakieś plany na stream? <laughs> Widać, że to są nowi ludzie, którzy nie oglądali streamów kiedyś jeszcze za czasów szkockich. No, ale mam na przykład jeszcze... Będę musiał sobie skonfigurować słuchawki. To jest Arctis Pro Wirelessy. Ja to pokazywałem na story, jak śledzicie to. Otwierałem paczkę, bo mi SteelSeries, dziękuję bardzo, wysłało. To są słuchawki bezprzewodowe, więc będę mógł iść do łazienki, się wysikać i wyzywać Mateusza jednocześnie.